Z jednej strony słyszymy, że skup się na pozytywnych rzeczach, zignoruj pewne negatywne rzeczy, zignoruj to, co się dzieje, nie skupiaj się, nie interesuj się, nie, nie zagłębiaj się w te wszystkie negatywne myśli, w te negatywne uczucia, w tych negatywnych ludzi i zajmij się tym pozytywnym. Skup się na sobie, skup się na pozytywnych rzeczach, skup się na rozwoju, skup się na tych rzeczach, które sprawiają, że czujesz się fajnie. A z drugiej strony słyszymy takie rzeczy jak poczekaj, poczuj te emocje, oswój się z nimi, zderz się z tą traumą, zderz się z tym strachem, poczuj te emocje, posiedź z tym, przyzwyczaj się do tego. Co mam robić? Jeżeli zderzasz się w swoim życiu, spotykasz pewne strachy, pewne negatywne emocje, pewnych negatywnych ludzi, pewne negatywne okoliczności. Jeżeli masz jakieś strachy, jakieś kompleksy, jakieś problemy, jeżeli czujesz się negatywnie w pewnych sytuacjach i powtarzają się, i jeżeli one są w miarę mało intensywne, jeżeli masz jakiś problem, jeżeli masz jakiś strach, który się pojawia, ale nie jest taki intensywny, nie siedzisz i myślisz o tym po nocach, po prostu pojawia się, nie lubisz tego, ale potrafisz to znieść. Jeżeli ta trauma, te negatywne emocje są niskiej intensywności, zapamiętaj to, niskiej intensywności, potrafisz, potrafisz się zderzyć z tym, ale nie lubisz tego. To wtedy bardzo dobra opcja jest zignorować to, zignorować to, odzyskać swoje skupienie, odzyskać swoją uwagę i włożyć ją w pozytywne rzeczy. Jeżeli ktoś marudzi i możesz to znieść, ale nie podoba ci się to. Jeżeli ktoś robi pewne rzeczy, które nie lubisz, możesz to znieść, ale po prostu ci się nie podoba. Jeżeli ty boisz się pewnej rzeczy trochę, boisz się, stresujesz się, ale to nie jest takie strasznie mocne, możesz sobie poradzić z tym, to możesz spokojnie to zignorować i włożyć całą swoją energię w te fajne rzeczy, w te fajne myśli, w to, co lubisz, w to, co chcesz. Wytłumaczę ci dlaczego, wytłumaczę ci, co się stanie. W momencie, gdzie są jakieś małe traumy, które się, które wywołują sytuacje podobne często, nie? Że ta sama rzecz się pojawia, ta sama przeszkoda, ten sam strach, nie? I to jest małe. To oznacza, że masz jakąś traumę w sobie. Jeżeli skupisz się na pozytywnych rzeczach, to się rozwiniesz, to się poczujesz lepiej, to złapiesz taki flow, złapiesz taki flow pozytywny. Wzmocnisz się, będziesz skupiony na pozytywnych rzeczach, będziesz się czuł fajnie, będziesz się przez dłuższy czas czuł fajnie, będziesz robił fajne rzeczy, będziesz się rozwijał.
Będziesz czuł się silniejszy, będziesz na takim flow pozytywności. I przez to, że masz traumę i ta negatywna, ta mała negatywna rzecz pojawi się tak czy inaczej gdzieś, to przez to, że będziesz na flow pozytywności, przez to, że będziesz wzmocniony, to spotkasz to i nie będzie tak istotne już. I wyleczysz tą traumę, bo zmierzysz się z tym albo posiedzisz z tym bez strachu. Nie będzie spiny. Pojawi się ta rzecz, pojawi się znowu ten strach, ale przez to, że szedłeś bardzo długo do góry, rozwijałeś się, byłeś skupiony na pozytywnych rzeczach, jesteś na takiej fali pozytywności, rozwinąłeś się ogólnie, przez to, że pracujesz na pozytywnych rzeczach i twoje życie staje się bardziej pozytywne, to spotkasz ten problem, ale już nie będzie tak intensywny. Już będzie inna perspektywa, już będziesz na takim flow, będziesz jechał, pojawi się i będzie takie małe. Takie, że okej, ja jestem teraz wysoko, to jest mała rzecz. I masz taką fazę, takie przekonanie, że to jest małe. Nawet jak to spotka mnie, to, to, nie jest, to nie jest takie intensywne. Mo- mogę, mogę to znieść. Mogę to znieść. I wiele razy ludzie, i ty też prawdopodobnie, boisz się jakiejś małej rzeczy, ignorujesz to i skupiasz się na pozytywnych rzeczach i nawet nie pamiętasz, kiedy wyleczyłeś tą traumę. Po prostu było bardzo fajnie, było fajnie, było fajnie, rozwinąłeś się, rozwinąłeś się, rozwinąłeś się i zapomniałeś o tym, że pewna rzecz się pojawiała i była problemem. Ona zanika. Zanika. Wyleczyłeś traumę gdzieś po drodze i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Spotkałeś gdzieś po drodze ten problem i już nie był problemem dla ciebie, bo byłeś bardzo zwinięty i już nie bałeś się tej rzeczy. I zapomniałeś o tym, że to istnieje. Bardzo dużo razy ludzie leczą swoją traumę, jeżeli jest mała, jeżeli jest, jest mało intensywna, nieświadomie, nie zdając sobie z tego sprawy. Samym tym, że skupiałem się na pozytywnych rzeczach i gdzieś po drodze się wyleczy samo. Teraz, uwaga, z drugiej strony mamy pewne traumy, które są bardzo, bardzo intensywne. Prawdopodobnie masz pewne motywy w swoim życiu, które się pojawiają co jakiś czas. I może za każdym razem mocniej. Co jakiś czas pojawia się ta sytuacja, która powoduje, że bardzo mocno się boisz. I to są te traumy, które chcemy uniknąć. To jest ten ból, który odczuwamy, którego nie możemy znieść i chcemy uciec. Nie możemy sobie z tym poradzić. Po prostu chcemy tego uniknąć, obojętnie co. I mimo wszystko, jeżeli trauma jest mocna, to co jakiś czas pojawia się znowu ta sytuacja, znowu, gdzie czujemy się w taki sam sposób. Na przykład znowu jesteś samotny, znowu ktoś cię zostawia. Znowu bardzo mocno wstydzisz się albo stresujesz się przez to, że jesteś w pewnej sytuacji niewygodnej.
I boisz się tego i uciekasz. I życie prowadzi cię znowu w tą sytuację co jakiś czas. Że znowu jesteś w tej pozycji, znowu jesteś bezsilny, samotny, zostawili cię, znowu jesteś w tej sytuacji. Wtedy wiemy, że trauma jest mocna. I wiesz o tym, bo to są te rzeczy, które sprawiają, że panikujesz i chcesz uniknąć tego i siedzisz i myślisz o tym w nocy i masz parę dni, gdzie czujesz się okropnie. Wiesz, że to jest mocne. I teraz, jeżeli zignorujesz to i skupisz się na pozytywnych rzeczach, nie? Zignorujesz to i większość ludzi tak robi, bo to jest przerażające. Wymaga bardzo dużo odwagi, żeby zderzyć się i poczuć pewne emocje w pełni. Jeżeli skupiasz się na pozytywnych rzeczach, a trauma jest mocna, to wzmocnisz się, nie? I dobrze jest, jak robisz to. Część czasu zawsze musisz spędzić nad pozytywnością, nad skupianiem się na fajnych rzeczach, nie? Ale nawet jak się rozwijasz w pozytywnych rzeczach, nawet jak łapiesz taki flow pozytywności, jest ci lepiej, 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 to jeżeli pojawi się znowu ta sytuacja, to nawet jak jesteś wzmocniony, to nadal, nadal rozwala cię. Nawet jak złapałeś flow i rozwinąłeś się bardzo, walnie cię ta sytuacja, uderzy cię ta trauma, spotka cię znowu ta sytuacja, której się bardzo, bardzo mocno boisz i nawet jak jesteś wzmocniony, to nie możesz się zmierzyć z tym. Nie zmierzysz się z tym. Spanikujesz znowu i uciekniesz. Bo to jest bardzo intensywne. Teraz wiesz, że to jest ta mocna trauma. I ona ignorowaniem nie zniknie. Ona zmianą skupienia nie zniknie, bo to jest mocne. Może zmienić skupienie i wzmocnić się. Ale to jest tak mocne, że nawet jako wzmocniona osoba będziesz się tego bał. Więc wiesz, że to jest mocna trauma i w takiej sytuacji najlepsza rzecz, którą możesz zrobić, jest to, że w pewnym momencie zbierasz odwagę i mówisz: nie będę uciekał. Obrócę się i pójdę w tym kierunku. Nie będę szukał sposobu siedzieć na telefonie i zadzwonić do kogoś i zająć się czymś, żeby tego nie czuć, tylko zatrzymam się, tak jak mówiłem w ostatnim filmie. Siądę na kanapie i powiem: dobra, siedźmy z tymi emocjami. Tak zmienia się intencja. Puszczasz, puszczasz to takie uciekanie i mówisz: oddaję się. Siadam na kanapie i siedzimy teraz. Siedzimy, siedzimy z tymi emocjami. Ten fragment ciebie, który cierpi, ta część ciebie, która cierpi, ta część ciebie, która jest straumatyzowana, będzie miała towarzystwo. Ty będziesz siedział z tym. I będziesz czuł te emocje, będziesz czuł tą negatywność, ale jest zmiana, zmiana podejścia, tak idziesz w tym kierunku. I zobaczysz, że paradoksalnie to jest takie lżejsze, że Że nie boli tak, jak myślałeś. Tak uciekałeś zawsze, wyobrażałeś to jako coś strasznego, a jak zatrzymujesz się, mówisz, ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Siedzimy z tym teraz. Idziemy w to. To jest odwaga. To od razu przenosi cię na wyższą wibrację i od razu jest trochę lepiej. Ale będziesz czuł negatywne emocje, będziesz czuł się źle. I chodzi o to, że rzeczywiście siedzisz z tym i przetrawiasz to. I myślisz, i rozmawiasz ze swoją podświadomością. I zadajesz pytania. Mówisz do tej części siebie. Siedzisz na kanapie i mówisz, okej, czuj się tak. Ja będę siedział tutaj z tobą. Będziemy się czuli tak razem. I zadajesz pytania, dlaczego się tak czujesz? Dlaczego się tak boisz? Dajesz akceptację, dajesz rozumienie, dajesz rozumienie samemu sobie. Siedzisz ze sobą, ze swoimi emocjami i mówisz, jest, jest okej, jestem tutaj. I nie próbujesz zmienić i powiedzieć, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie rób tak. Nie. Czuj się tak, jak chcesz, ja będę siedział z tobą. Bo jak mówię w filmach, otwórz się na ból i poczuj to, i poczuj w pełni te emocje. To nie mówię, poczuj te emocje po to, żeby zniknęły. Poczuj te emocje po to, żebyś poczuł te emocje. O to chodzi. Bo może masz takie podejście, że ja siądę z tymi emocjami, żeby zniknęły. Siądę z tymi emocjami z jedną intencją, żeby wyleczyć tą traumę, żeby nie czuć się tak już. To jest dokładnie tak, jakbyś podchodził do małego dziecka, które marudzi, które krzyczy, które chce ci coś wytłumaczyć, które chce, żebyś wysłuchał, które chce coś ci powiedzieć, które chce twoją uwagę i marudzi, i krzyczy, i męczy cię. I ty byś pomyślał sobie w swojej głowie, dobra, wysłucham to dziecko, wysłucham go, posiedzę, wysłucham go, żeby mieć to z głowy. I czasami rodzice to mówią, dobra, powiedz mi, żeby mieć to z głowy. Nawet jak to nie mówisz, nawet jak to nie mówisz na głos i w swojej głowie twoja intencja jest taka, że wysłucham go, żeby mieć to z głowy, to praktycznie nie słuchasz. To, co chcesz, to jest to, żeby mieć to z głowy. I dziecko może fizycznie odbierze twoją uwagę, zobaczy, że jesteś, ale nie poczuje kontaktu, nie poczuje, że naprawdę słuchasz. Bo twoja intencja jest nie słuchać, twoja intencja jest mieć to z głowy. I tak samo podchodzimy do siebie. Bardzo często. Jak mówię otwórz się na ból, to nie mówię otwórz się na ból, wyleczysz traumę i chodzi o to, żeby tego nie czuć. Chodzi mi o to, żeby twoja intencja była rzeczywiście, że siadam na tej kanapie i rzeczywiście będę siedział i czuł te emocje. I wiesz co? Bardzo ważne jest to, żebyś rozumiał, że ten ból nie będzie znikał. Ty nie robisz to po to, żeby zniknął ból. Ty robisz to po to, żebyś ty się zmienił, żebyś nie odczuwał to jako ból. Bo ludzie często mówią, dobra, leczę traumę, czuję te emocje, wchodzę w to, czuję to, czuję to, czuję to, poczuję to. I to powraca później, i powraca, i powraca. Nic to nie działa. Nic to nie działa, mówią ludzie. Znowu wróciło, znowu czuję te emocje, nic się nie zmieniło.
Chodzi o to, żebyś ty doszedł do punktu, gdzie jak to wraca, jest ci to obojętne. Że może wrócić. O to chodzi, że może to wrócić i się tego nie boisz. Żeby rzeczywiście nawiązać taki kontakt z tymi uczuciami, żeby naprawdę posiedzieć wystarczająco długo. Posiedzieć i porozmawiać z tym fragmentem siebie, wewnątrz swojej głowie. Zadać pytania, zobaczyć, jakie rzeczy ci odpowiada, być przy tym i powiedzieć, kurczę, wiem, że się czujesz niekochany. Rozumiem to. Bo często usłyszysz, że ten fragment ciebie mówi, boję się, bo jestem brzydki, bo mam jakąś część brzydką. Może to jest jakaś część ciebie, która uważa siebie za brzydką. Może to jest jakaś część ciebie, która nie wychodzi, bo raz wyszła, raz pokazałeś siebie i byłeś skrzywdzony. I przekazuję ci, nikt mnie nie kocha, nikt mnie nigdy nie pokochał. I możesz okazać akceptację samemu sobie i powiedzieć, ja cię kocham. Ja kocham tą brzydką część siebie. Nawet jak nikt nie kocha, to ja kocham to. Ja posiedzę. I poczujesz ten opór, poczujesz, że kurczę, tej części siebie nie kocham, kurczę, nie kocham. Ale chodzi o to, że naprawdę otwierasz się i starasz się. Starasz się to zaakceptować i powiedzieć, kurczę, pokocham, kurczę, pokocham, pobędę z tobą. Pokażę cię, pokażę cię ludziom. Ujawnię tą część. Powoli. Jak posiedzisz długo, nawiążesz kontakt z tą częścią ciebie, która cierpi, to z czasem zobaczysz, że jak będzie się pojawiał znowu ten sam ból, to nie będziesz mówił, o kurczę, znowu się pojawiło, czemu znowu się pojawiło, nie wyleczyłem traumy. Będziesz myślał sobie, okej, może być, ja, ja mogę siedzieć z tym, ja mogę posiedzieć, ja już rozumiem, idziemy do przodu. I zobaczysz, że z czasem się będzie to rozwijało i będziesz czuł mniej intensywnie te emocje, będzie się zmieniała twoja perspektywa do tego. I przez to, że będzie się zmieniała twoja perspektywa do tego, to ta część ciebie będzie się czuła bezpieczniej. Będzie się czuła, że ty możesz, że ma towarzystwo, że te emocje w tobie, ten ból ma towarzystwo, ma twoją uwagę, ma twoje towarzystwo i przestanie cierpieć tak bardzo. I nie będziesz odczuwał tak intensywnie tego bólu. I przestaną się pojawiać okoliczności, które to wywołują. Ale to będzie ewentualnie w przyszłości. Praca z traumą to nie jest to, że zrobię to, żeby mieć z głowy, zrobię to, żeby nie czuć tego. Praca z traumą to jest długi proces. I możesz przenieść tą analogię na związki. Ludzie szukają jakiegoś partnera, nie? Ludzie w pewnym etapie swojego życia szukają, poznają ludzi i tak dalej, nie? Poznasz pewnych ludzi i są rzeczy, które ci nie pasują w związku, nie? I nie są to strasznie intensywne. Nie jest tak, że strasznie tego nie lubisz, po prostu nie lubisz tego, nie pasuje ci, ale potrafisz to znieść. To jest takie niewielkie, nie? Niewielki problem.
I, i mówisz tej osobie, wiesz co, nie pasuje mi to. Nie pasuje mi to i zajmę się innymi rzeczami. Ja nie będę zaangażował się w takie, w takie rzeczy. Nie będę angażował się w takie dyskusje, w taką dramę, w takie problemy. Nie będę się angażował. To jest okej, mogę to znieść, ale nie będę się w to angażował. Ja skupiam się na pozytywnych rzeczach. Jeżeli chcesz, to chodź na pozytywne rzeczy. Ja idę tam. I przez to, że wystawiasz granice ludziom i bierzesz swoją uwagę i skupiasz się na tych pozytywnych rzeczach, na swoim rozwoju, na tym, żeby było fajnie, na tym, żeby się rozwijać, to pewni partnerzy, pewni ludzie, których poznajesz, odpadają, nie pasują. Oni chcą robić ciągle pewną rzecz, którą ty nie lubisz. A ty mówisz, dobra, ja tam nie idę. I skupiasz się na fajnych, na pozytywnych rzeczach. Odpadają pewni ludzie, poznajesz innych ludzi, którzy nie robią tego. Którzy sprawiają, że czujesz się fajniej, bo skupiasz się na pozytywnych rzeczach. Rezonujesz z innymi ludźmi, jest fajniej, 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 rozwijasz się, poznajesz partnera, poznajesz, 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 poznajesz pe- w pewnym momencie osobę taką fajną, siedzisz z tą osobą, ona jest dużo fajniejsza od tamtych, nie sprawia takich problemów i się rozwijacie razem. I w pewnym momencie ten twój partner zrobi tą rzecz, którą ty nie lubisz. Zrobi tą rzecz. Bo masz trochę traumy w sobie i to się pojawi. Ale przez to, że twój partner jest na wysokim poziomie, ty jesteś na wysokim poziomie, rozwijaliście się bardzo długo, to jak to się pojawi, to nie ruszy cię emocjonalnie. Rozwiążesz to łatwo. Podejdziesz łagodnie do tego, podejdziesz spokojnie do tego. Będzie inny poziom. Teraz jest pewna rzecz, która pojawia się u każdego partnera w pewnym momencie. Przy każdej osobie, którą poznajesz, pojawia się zawsze ta sam, ten sam problem. To jest twój problem, to jest twoja trauma. Pojawia się ten sam konflikt, ten sam problem, obojętnie jakiego partnera masz i obojętnie jak wysoko jesteś, obojętnie jak w fajnym stanie jesteś, to bardzo tego nie chcesz, bardzo tego nie lubisz, bardzo unikasz tego. To jest mocna trauma. Jeżeli widzisz, że zmieniasz partnera, zmieniasz partnera i zmieniasz partnera i zmieniasz partnera i ten problem za każdym razem się pojawi i za każdym razem bardzo mocno się tego boisz, to przyszedł czas, żeby wybrać pewną osobę i posiedzieć dłużej. Wejść w związek. Wejść w związek. I naprawdę wiedzieć o tym, że to jest moja trauma i ja wejdę w ten związek i rozwinę się w tym związku i będzie to długoterminowy związek i zawalczę o ten związek I postaram się wyleczyć tą traumę. Bo obojętnie gdzie pójdę, obojętnie gdzie pójdę, ten problem będzie. I będzie za każdym razem mocny. I to jest problem z ludźmi, którzy nie chcą leczyć traumy, nie chcą zderzyć się z tym bardzo strasznym czymś, z tą mocną traumą. Zmieniają partnerów przez całe życie. I zawsze jak pojawia się pewien specyficzny problem, to spadają. Przychodzi moment, gdzie rozumiem, że to jest mocna trauma. I będę kontynuował związek i nie będę odwracał się, uciekał i zmierzę się z tym. Może boję się otworzyć, może boję się narazić, może boję się, żeby ktoś mnie zobaczył w pełni. Może boję się pokazać, może boję się, że ktoś zobaczy mnie naprawdę w głębi i mnie zostawi. To jest coś, z czym musisz się zderzyć. To jest mocna trauma i wtedy siedzisz i pracujesz nad tą traumą. I będzie, będąc w związku, to będziesz pracował nad tą traumą. Będziesz czuł te emocje. Będziesz przeżywał to, będziecie szukali razem rozwiązania, łagodnego rozwiązania. Będziesz pauzował i czuł te emocje i razem z tymi emocjami podejmował jakieś świadome decyzje, a nie uciekał panicznie. Popracujesz nad sobą, rozwiniesz się, zrzucisz ciężar, wyleczysz traumę, będziesz wchodził powoli na wyższy poziom. Mam nadzieję, że twój partner będzie robił to samo, bo jeżeli nie, to twój partner zostanie nisko, a ty się rozwiniesz i rozstaniecie się. To jest normalne. Nie ma wibracyjnej kompatybilności, jesteś na innym poziomie, na innym świecie. Ta osoba, jeżeli nie pracuje nad takimi rzeczami, nie, nie wykorzysta ten związek, żeby wyleczyć swoje traumy, to zostanie niżej, ty pójdziesz do góry i pójdziesz w inny świat i poznasz inną osobę i tam będzie fajnie. Tam będzie fajnie. Dlaczego? Dlatego fajnie jest, żeby każdy robił tę robotę, żeby ten związek mógł się utrzymać i żebyście byli razem w tym fajnie. Bo tak czy inaczej, ta osoba, która się rozwinie, ta osoba, która rzuci traumę, to pójdzie na poziom, gdzie tam będzie miał fajne związki. Gdzie spotka osobę, która też ma wyleczoną tą traumę i będzie fajnie. Spotka osoby, które mają mniej ciężaru i będą żyli w rzeczywistości, gdzie jest fajnie. A ta osoba, która nie zrobiła tej pracy, to zostanie nisko. Im więcej ludzi pójdzie tam do góry, im więcej ludzi zrobi tą pracę, tym bardziej zaludnione będą te miejsca, tym fajniej nam będzie wszystkim razem. Tyle. Mam nadzieję, że rozumiesz. Łagodna trauma, mało traumy, ignoruj, możesz ignorować i skupić się na pozytywnych rzeczach. Mocna trauma, w pewnym momencie będziesz musiał podjąć tę decyzję, że okej, będę musiał się zmierzyć z tym i posiedzieć z tymi emocjami. Nie po to, żeby zniknęły, tylko po to, żeby naprawdę posiedzieć z tym. Nie po to, żeby zniknęły, bo Gracjan mówił, że znikną, po to, żeby, żebym ja się zmienił. Po to, żebyś ty się zmienił, przebywając z tymi emocjami. Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka, jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.